Witam Państwa i zapraszam na przedostatni w tym roku odcinek audycji Woda Bydgoska. Tym razem połączyliśmy się z Beatą Rutkowską, zastępcą kierownika Biura Obsługi Klienta Bydgoskich Wodociągów i z Tomaszem Hoffmanem, kierownikiem tego biura. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Porozmawiajmy dzisiaj o tym, jak w mijającym roku pracowało Biuro Obsługi Klienta mwik w Bydgoszczy, a zacznijmy może od tego, jakie są wyniki badań opinii klientów, którzy oceniali i pracę biura, jak i samych jego pracowników. Co konkretnie wynika z tych badań, panie kierowniku?
Jak pokazują wyniki badań satysfakcji klientów miejskich wodociągów i kanalizacji w Bydgoszczy, które corocznie przeprowadzane są przez niezależne instytuty badawcze, pracownicy Biura Obsługi Klienta są pozytywnie oceniani przez bydgoszczan. Klienci doceniają nas przede wszystkim za wysokie kompetencje, przyjazne nastawienie, kulturę językową, sprawność w działaniu czy umiejętność jasnego i zrozumiałego przekazywania informacji.
Czy pandemia wpłynęła na relacje międzyludzkie, patrząc na pracę Biura Obsługi Klienta mwik w Bydgoszczy?
Zdecydowanie. Wpłynęło to znacząco na relacje międzyludzkie, tak? Ograniczając możliwości swobodnego kontaktu. Natomiast co potwierdzają wyniki wspomnianych badań, nasi klienci przez wdrożone w naszym biurze rozwiązania nie odczuli związanych z tym niedogodności i na tle innych firm dostarczających media jesteśmy oceniani bardzo dobrze. Oceny motywują nas do dalszej pracy i rozwoju, aby sprostać nieustannie rosnącym wymaganiom naszych kontrahentów.
I taka, chciałam dodać, właśnie praca Biura Obsługi Klienta mwik w Bydgoszczy wpisuje się w strategię wodociągów i to trzeba podkreślić.
Tak, należy tu w tym miejscu podkreślić, że utrzymanie zadowolenia klientów na jak najwyższym poziomie jest jednym z podstawowych i strategicznych celów bydgoskich wodociągów.
Takie wyniki zapewne cieszą, tym bardziej, że 2021 rok, o czym już tutaj wspomnieliśmy, był kolejnym trudnym czasem dla wszystkich ze względu na pandemię. Mocno koronawirus utrudnił obsługę klientów. Pani kierownik?
Powiem szczerze, że pandemia nie wpłynęła tak bardzo i nie zakłóciła pracy naszego biura. Biuro jest czynne od poniedziałku do piątku w godzinach od 6:50 do 14:50, we wtorki do 18:00. W trakcie kontaktu z klientami zachowujemy wszelkie środki bezpieczeństwa. Klienci Wchodzący do biura obsługi są proszeni o dezynfekcję rąk i zakładanie maseczek. Również nasi pracownicy zachowują środki bezpieczeństwa. Dodatkowo na stanowiskach obsługujących klientów zostały zamontowane szyby ograniczające bezpośredni kontakt klienta z pracownikiem. Często nasi klienci zadają nam pytanie, czy należy wcześniej umawiać taką wizytę w biurze obsługi klienta. Otóż nie, wizytę w biurze obsługi klienta nie trzeba umawiać z wyprzedzeniem. Jedynym ograniczeniem, jakie jest, to fakt, że w placówce może znajdować się jednocześnie 7 klientów.
Wiele spraw klienci załatwiają zdalnie. Czy można powiedzieć, że ta forma się już zadomowiła w Biurze Obsługi Klienta Bydgoskich Wodociągów i klienci już przywykli do takiego właśnie sposobu załatwiania swoich spraw?
Panująca sytuacja epidemiologiczna skłoniła nas wszystkich właściwie do załatwiania większości spraw przez internet. I również tutaj nasi klienci bardzo chętnie korzystają z tej formy kontaktu z nami. Zatem większość spraw możecie Państwo załatwić za pośrednictwem poczty mailowej, zadać pytania, które Was interesują lub złożyć stosowne dokumenty. Honorujemy wszelkie przesłane za pośrednictwem poczty elektronicznej skany wniosków, pism podpisanych przez osoby wnioskujące. Tu możemy jeszcze również dodać o tym, że dokonaliśmy modyfikacji strony internetowej w tym roku, aby bardziej ona była przyjazna dla Państwa i moglibyście Państwo w szybki i dogodny sposób odnaleźć informacje, jakie Was interesują, lub pobrać odpowiednie druki.
Dajmy, pani kierownik, jeszcze przykład, jakie sprawy można właśnie załatwić przez internet.
Przez internet możecie Państwo złożyć wszelkiego rodzaju wnioski, czy o zawarcie umowy, czy o wydanie warunków technicznych na montaż wodomierza ogrodowego, czy warunków technicznych obejmujących budowę domu, wszelkiego rodzaju reklamacje, zapytania odnośnie naszej działalności, czy też naszych usług dodatkowych, jakie świadczymy.
A czy jest jakaś sprawa, którą jednak należy załatwić osobiście?
Znaczy jedyną taką rzeczą, jakiej klient nie może dokonać bez kontaktu tutaj bezpośredniego w biurze obsługi, jest opłata faktur wystawionych przez nas bez dodatkowych kosztów. I tutaj należy podkreślić, że właśnie spółka nasza jest jedyną firmą, która nie pobiera dodatkowych opłat za wystawiane przez siebie faktury. I to może klient dokonać w punkcie kasowym, który znajduje się w biurze obsługi klienta.
Panie kierowniku, to był trudny rok, mam tutaj na myśli pandemię. Czego w takim razie życzyć w tym nadchodzącym nowym już roku, 2022, pracownikom Biura Obsługi Klienta Miejskich Wodociągów w Bydgoszczy?
Tak, to był trudny rok. Myślę, że z uwagi na obecną sytuację przede wszystkim życzymy sobie zdrowia. Poza tym satysfakcji z pracy i podjętych działań, dalszego rozwoju, no oraz zadowolonych klientów. Dodatkowo życzymy zarówno sobie, jak i naszym klientom uruchomienia elektronicznego biura obsługi klienta, co wypełni jeden z postulatów poruszanych przez Państwa w badaniach ankietowych.
Tak więc przyłączamy się do tych życzeń. Dziękuję za rozmowę. Podsumowując, warto, proszę Państwa, szczególnie teraz w pandemii korzystać ze zdalnej formy Biura Obsługi Klientów Bydgoskich Wodociągów, która to pozwala załatwiać sprawy i szybko, i bezpiecznie, o czym mówili dzisiaj nasi goście: Beata Rutkowska, zastępca kierownika Biura Obsługi Klienta Bydgoskich Wodociągów, i Tomasz Hoffman, kierownik biura. Dziękuję Państwu.
Dziękuję serdecznie.
I dziękuję telewidzom i zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.